Ja ciebie zostawię, się będziesz tłumaczyć z tego w bazie. Why not? No, tutaj więcej pułapek. Teraz niestety nie, nie wiem, nigdy tego dosyć nie rozumiałem dokładnie. A, teraz ta się aktywowała, chociaż nie wiem czemu. Whatever. E, nie wiem, czemu nie możemy biegać po prostu przy ścianie. To nie będzie działać zupełnie. Um, więcej przeciwników. Hmm. To chyba ten pokój. Um, widzicie, jakie olbrzymie ilości strażników potrafię unieruchomić za pomocą prezencji. To jest trochę zbyt potężne moim zdaniem. No ale cóż, pracowałem ciężko na moją super prezencję, zatem nie narzekam tak bardzo. Uuu, czy on wykonał właśnie skok i atak? To było świetne. Starałeś się, kolego. Jestem trochę rozczarowany, że nie mają żadnych chińskich akcentów, czy nie wiem, udawanych chińskich akcentów, tylko ja po prostu, żeby się trochę postarali. Mimo wszystko trochę głupio jest wyskakiwać w kółko tych samych freeze, freeze, freeze i tak dalej. pięćdziesiąty raz. Mm. Tam już byłem, tak? Oh, come the fuck on. Czy mogę aktywować pułapki, żeby ich pozabijały? Chyba nie, bo po nich łażę teraz tych... E, potem mini podejście jakoś nic się nie robi. Jezu, leż człowieku. Mm. Mój Boże. Serio nie trafiłem go? No, pięknie, teraz. Sniper Elite. Najnowsza edycja. Dobra, teraz będę się kierować w, nie wiem, do miejsca, gdzie, skąd włażą przeciwnicy, to się wydaje dosyć logiczne. Tutaj zawsze się przy okazji gubiłem, zatem cóż, musicie wytrzymać. Nie jest tak, że oczywiście ja się leniłem w edytowaniu tego, nie, nie, nie. Ja po prostu chcę wam przekazać... Wow. Hello? Ja wam chcę, chcę przekazać oryginalne doświadczenia z tej gry. Końcówki. W sprawie głównej lokacji. No, jednej z dwóch głównych lokacji. Okej, to powinni być wszyscy, albo i nie, bo ten pan postanowił zaszczycić. Daj mi swoją krew. Ech. Tak, kolego, masz niewidzialny miecz? <laughs> Chyba tak.
Super. On miał to... On miał ostrze Yang, czy... Nie, ostrze Chi to się nazywało Battle Realms? Nie pamiętam. W każdym razie, tutaj bardzo prosta łamigłówka, musimy po prostu przesunąć te statuły, bo nie sądzę, że te dzbanki są odseparowane od tych podestów. Jakoś mi to nie wychodzi, moja postać ześlizguje się. Nawet chyba jak wchodzimy, to, to działa. Tak, czyli to wam daje e, cały ten pomysł. Po prostu musicie przytrzymać te e, przyciski, by przejście w pełni się odsłoniło. No okej. Czas na trzeci etap. Okej, trzeci etap. Trzeci etap jest... E, hmm, tak, pasjonujący. Tym razem nie chodzi tylko o sieczkę. I na pewno to kilku z was zaintrygowało. Tak jest w istocie, nie chodzi tylko o sieczkę. Chodzi tutaj głównie o zebranie czterech statuetek, jadeitowych jeszcze. I bynajmniej nie jest to zadanie poświęcone tylko i wyłącznie celom armunkowym, jest to zadanie poświęcone przejściu dalej do ostatniej lokacji. Przeciwnicy tutaj także mają stery, zatem to trochę się wydłuży. A, nie o tyle. Tak, musimy zebrać te cztery statuetki. Te statuetki, no cóż, jak widzicie, są... Jedna jest tutaj, jedna jest w pokoju naprzeciwko. Kolejne dwie są po drugiej stronie, chyba mniej więcej. Hmm. Czemu w ogóle u diabła mam gorszego Remingtona? Mam Remingtona S W S. Come on. Oh yeah. To superwizja. Nadal mam to drżenie, tak. Nie jest moja pijana ręka. A i teraz się uspokoiło z jakiejś przyczyny. A, dobra, bo przeładowywałem. Wszystko jedno. No, wystaw rogi. Aha. Ech, serio, mogli się postarać o jakiś celownik. No cóż, wzięliśmy jadeitowego słonika, a przy okazji te ostrza zabiją was od razu. Nawet na wytrzymałości poziomu... E, Boże, tak, piątego. Chciałem powiedzieć szóstego. E, nawet na wytrzymałości poziomu piątego te ostrza zabiją was od razu tam. Cóż, musicie uważać. Ale łatwo je, je ominąć, po prostu musicie kucać. I tak, nie wiem czemu, pomimo tego, że chodzę, przechodzę obok tego przycisku, nadal on się aktywuje, co nie ma większego sensu, ale co tam.
Musimy to po prostu przełknąć i iść dalej. A także tutaj jest ostatnia broń. To jest broń dodana przez chyba nieoficjalny patch, żeby trochę urozmaicić rozgrywkę. Jest to kusza z bełtami zapalającymi. Jak wiemy, bełty zapalające robią całkiem niezłe kuku każdemu rodzajowi przeciwników, zatem cóż, musimy się wystrzegać, jednak znów moja odporność czyni tę broń nie taką straszną do końca. Okej, czyli to nie jest... Wow, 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 Boże. Przeraziłem się go. Znaczy, paluch mi się omsknął. Eee, no. Tak, czyli to nie jest po drugiej stronie. Ha. Wielgachna plątanina, której do końca nie rozumiem, ale chyba zmierzam w dobrym kierunku. Tak jest, zmierzam. Odgłosy strzałów to sygnalizują. Au yeah. Dobra, ta wizja mi nie pomaga, odkąd widzę... E, widziałem po prostu kolumnę. A niech to zmordowałem strzał. No, Mesmerize tutaj tak pomaga. Ach, nie w takich wypadkach. Dobra, szybko jedno. Wow. Myślałem, że te strzały dobywają się z tego pomieszczenia, ale zabiłem jednego kolesia. What the hell. Okej, zatem mamy kolejną figurkę, którą strącił ten pan. Eee, Okej, jest tutaj. Jest to jadeitowy kotek. Świetnie. Powiedzmy, że to jest jadeitowy kotek, nie zapominajki. I jeszcze jeden. Tym razem to będzie żuraw. Okej, świetnie. Zatem zebraliśmy wszystkie figurynki. Teraz musimy wrócić po prostu do pierwszego pomieszczenia. Krótko pokazywałem wam, czy dane wam, wam, wam było ujrzeć te podesty, których znaczenia w zasadzie nie wyjaśniłem. To są właśnie te podeściki i to jest symbol, jak widzimy, yin i yang, czyli naprzemiennych sił.
Hmm. Czy Ying był na górze, czy Yang? To chyba było tak. I teraz w kolejności zgodnej ze wskazówkami zegara. Tutaj powinien lecieć smok. Mam nadzieję, że dobrze to wykonałem, naprawdę. Mm. I tak, znaczenia, znaczenie musicie, jeśli nie wspieracie się internetem, odkryć sami. Raczej nie znajdziecie w grze żadnej wskazówki co do kolejności tych, ustawiania tych figurek. Okej, słonik i ostatni leci kot. Czy to będzie poprawne? Tak jest, świetnie. Czyli po prostu musicie stanąć tutaj, bo to jest symbol Yin i Yang. Naprawdę nie pamiętałem, zdawało mi się, że czarne jest na górze. Tak, tym samym otworzyliśmy ten oto pięknie wyglądający portal, który nie daje się obejść dookoła i cały czas <laughs> staje frontem. Zatem może mały zapis, bo nie chcę stracić mojego cennego progresu. I staniemy oko w oko z naszą sympatyczną Ming Xiao. A. Tak w zasadzie ona nie była taka sympatyczna, ale sam. Okidoki, na którym ja miałem miotacz ognia? No właściwie przeładuję broń. Hmm. Krew mam jej bardzo dużo. Czy nie ustawiłem miotacza ognia? Serio? Nie, nie ustawiłem. Dobra, ta moc już mi się zupełnie nie przyda. W zasadzie ona trochę działa na bossów, znaczy widzimy animację, że działa, ale do końca, nie wiem, nic nie robi, zatem nie ma większego sensu. Świetnie. Kurde, w zasadzie mogłem przeładować... Nie, nie mogłem. Nie mogłem przeładować, żeby zdobyć nieco więcej paliwa. Panno Ming!
You've become a grave disappointment, Kindred. This was not meant to be your destination, but your path will end here.
Wiem, wiem. O.
You were never more than a pawn, Kindred, puppet of those who drew the boundaries on your horizon. It was I who sensed in you the power to right the balance of this city. It will give me no joy to bring you final death.
Tak, tak, wiadomo o jakiej równowadze mówił. Równowadze, która byłaby dyktowana przez nią, oczywiście.
You will have time to ponder this folly as you are devoured by worms and disease in the hell of burrowing maggots. A thousand years shall you suffer.
Uuu, mocne słowa. Mocne słowa jak na kogoś, kto wygląda jak wielka, wielki ślimak. Okej, wielki ślimak nie ma na niego zbyt wielkiej... O Boże, <laughs> nie ma na niego jakiejś pięknej nazwy. Jest to forma Ming Xiao i jest to forma bardzo boląca. Miotacz ognia nieco ułatwia sprawy, chociaż też nie bardzo.
Tak, mamy te kule, które tak samo jak kule Beliala spowalniały naszą postać. Auć. Mamy także macunie, które bolą i to bardzo. Mm, Boże. Dobra, muszę się wynieść z tego rogu, bo naprawdę... Jak widzicie, obszar walki z tą sympatyczną panią jest dosyć mały, zatem musicie być ostrożni. A także w pewnym momencie po utracie iluś tam punktów zdrowia Ming zacznie tworzyć malutkie kopie siebie. Okazuje się, że coś tam coś ciekawe. Te kopie, jak widzicie, nie są takim wielkim zagrożeniem, odkąd można je spowolnić z mocą prezentu. No. Także nie chcę do niej podchodzić naprawdę, bo to jest, to by było bolesne. Jestem pewien. O, come on. Okej, w zasadzie. Czy mogę z nią pogadać? Okej, nie. Dziwne, że mam kontakt. Au. Dobra, ta szarża nie była miła. Mm. Auć, auć, auć. Nie jestem pewien, jak bardzo blokują nas te małe gówniuszka i nie chcę się przekonywać. Au, Boże, ta macka ma zasięg. Naprawdę staram się strzelić jej w głowę, ale zupełnie mi to nie wychodzi. Ale no jak, jak widzimy, jakoś nie jest taka straszna. I teraz właśnie Ming w ostatniej, w ostatniej fazie walki tworzy kopię siebie, jednak nie możemy na nią zważać, po prostu musimy skupić się cały czas na oryginalnej Ming.